Pot na twarzy.
Tak, pot na twarzy. Hej ludzie, tu jacurex. Metodą prób i błędów. Wiem już, co chyba trzeba zrobić. Bardzo chyba, ale wiem. Ta gra jest bardzo zawiła. Tak, Longest Journey, druga część. Dreamfall. O, w Tybecie zaczynamy. <clears throat> Wszystko wam powiem, jak to się robi. Naciśnij spację. Kurde, jak ja tego żałowałem. Napisy polskie. English. Napisy polskie. Głosy polskie. Kontynuuj. Wszystko jest po angielsku.
To koła mani to.
Dobra, koła tam koń się. I teraz pierwsza opcja, jak zrobić pad, oś kamery odwrócona, odwrócona i zwykłe, tak? Tak? Teraz mamy to jak w przygodówkach, jak w tym. Nie można przybliżyć. Jak się... A, nie mam podświetlania. O, dobra. Po polsku jest cała gra od scenek do wszystkiego. Tak. Jak to zrobić? Ktoś by spytał. Dwoma spolszczeniami trzeba operować, bo jedno nie zadziała. Tak. Jedno spolszczenie do wszystkiego nie przetłumaczy. Wszystkiego nie zrobi. Będą napisy po angielsku, a to będzie po polsku. Tak. Wychodzimy, zapiszmy sobie. Lubię to łazić po angielsku, lubię po polsku łazić, lubię po tego. Odinstalowujemy. A, bo chcemy, bo nie chcemy. Znowu to zrobię, ale co tam. Ważne, że jest dobrze. Steam. Longest Journey, właściwości. Odinstaluj tę grę. Zrobiłem sobie kopię. Kopię zapasową. Wy też sobie zróbcie, bo nie sądzę, żebyście chcieli to pobierać jeszcze raz, 100 razy pobierać, bo się 100 razy pobiera. 100 razy się instalki spolszczające pobiera, 100 razy się ich wypakowywuje, wpakowywuje i inne.
Ja do końca też nie wiem, jak to się robi. To było, ale da się ze Steama spolszczyć to badziewie. Wiem, że gra jest super, och, ach, ale spolszczenie, instalacja spolszczenia jest karygodna. Gdzie ja to spolszczenie miałem? W dysku C? Skasowałem? W dysku J chyba. Tak. Wybierz. Nie widać tego, ale instalujemy w dysku C oczywiście. Teraz gdzie jest... Macie tu ankietę. Ktoś głosuje na tą ankietę? Zaraz będzie, że 20 głosów będzie. O. Jeden głos na Mass Effect. O. Jak zwykle ja w tym głosowaniu to biorę sobie przez pryzmat swój. To wiecie o tym. Tak. Chomikuj. O, zainstalowało się. Mamy Dreamfall Journey PL Lamingos. Spolszczenie i ISO. Nie chcemy ISO, chcemy spolszczenie i Limingos. To po wypakowaniu, po pobraniu. Bardzo długo się pobiera, bo chomiko jest bardzo wolny. Dla mnie, nie wiem, dla was. Może dla was będzie szybciej, jak macie super interneta. <clears throat> Tak, trochę to robiłem. Tak, robiłem to trochę. <clears throat> Po pobraniu macie coś takiego. Chapters, nie chcemy chapters. Dreamfall, samo pobranie jest napisy, ale napisy to nie chcemy napisów. Teraz sobie zmienię nazwę. Napisy tylko. Dreamfall's Journey, Elingings. Dobra. Musimy mieć wszystko w Dreamfalla, musicie mieć bardzo otwartego. Co ja mam tutaj? Mix pobrane. Mam już to wszystko wyciągnięte. Dreamfalls. Aha, mam stare, nie usunąłem starego. <laughs> Starego nie usunąłem, dobra. <laughs> A mój stary to słyszę, dobra. Dobra. I będzie pewnie blokować.
Sprawdźmy. Może będzie, może nie. Teraz będzie, że robię wersję, którą sam sobie zrobiłem. Zamień, zamień, zamieniaj. Tu. Tu wam będzie chronić komputer tam. Co tam, parę wirusów, tam najlepsze jest, mamy przygodówkę fajną. I 0%, wszystko idzie do, jeśli macie w innym pliku, w bin lub saves lub co tam jest w binie? W res, to mam wszystko błędy wyskakują. Czy not found pliks, nie może znaleźć folderu, nie może znaleźć Bóg wie czego. 100%. File, to będzie file, ale to. <clears throat> No, nieważne. Not found. No dobra, czegoś nie znalazłem, mogło... Coś nie będzie spolszczone, to co tam? <clears throat> Failed. No i wszystko ok. Teraz. Co macie? O ja, zaraz mi się... O, wiem, wiem. Jak się nagrywa, to coś odpala. Niedawne gry. Miny, opuść Big Picture. I teraz Johnny pewnie wam nie odpali. Mi to odpala raz. O właśnie. I to jest kwintesencja tego. Resy macie wszystko, wszystko zrobione, PL, NG i wam nie odpala. To co robicie? A ja wam powiem, co robicie. Biblioteka. Nie Ra, nie Jana. Dreamfall. Właściwości. Nie właśnie. O, teraz nie wiem, co ja robię, tak. Właściwości, zainstalować pliki. Sprowadź spójność plików. To trzeba poczekać, no. Jak wam się nie zrobi, to próbujcie aż się do skutku. Chodzi o to, żeby mieć zaraz res. Żeby mieć w resach wszystkie te jak to się nazywa? Pak, pliki pak.
Nieudana weryfikacja 73 plików, zostaną one pobrane ponownie. No. I one pobierają się. Trzeba poczekać, aż się pobierą. A my robimy już dalej. Spolszczenie. Vox to jest za dźwięk odpowiedzialne. I za interfejs. Pobrało już? Jeszcze pobiera. <laughs> Aha, zmieniłem dane, to teraz nie będzie wiedziało, co pobierać. Czyżby? Nie, obudziło się. O, długo, długo pobierał jakiś plik. Będzie łatało, będzie aktualizowało, będzie cuda na kiju robiło, ale zrobić nie będzie. A chcę to zrobić, żeby nie żeby grę pokazać, że jestem dobry w przygodówki, żeby ktoś chciałby pograć, żeby to zrobić. A kto teraz gra w Dreamfalla? W jakąś przygodówkę? No, ale dobra. Cuda na kiju się dzieją za chwilę. <laughs> Chwilę się dzieją cuda na kiju. <laughs> Naprawdę się dzieją cuda. <laughs> Jak w interfejsie trzeba przeskakiwać, to jest śmieszne. No. Ale się da. Da się. Metodą prób i błędów da się to zrobić. W Gogu to jest proste, a w Steamie... W Steamie nie. Nie, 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 w Steamie. O. O, no. Dawaj, bierz. Kąsaj, kąsaj! Teraz, jak mamy... Nie wiem, czy to jest fajne, ale mamy zgodność z Windows 7. Może wy to zrobicie, może nie, może to bez ten kompilacji. No i mamy.
Wszystko widać? Dobra tam. Widziałem ten przerywnik 100 razy. Tych gór nienawidzę. No normalnie 100 razy już ich widziałem. Wiem, że to jest Tybet. Teraz zmieniamy na myszkę. I mamy mieć 0. Mamy 0. English. Exit. Mamy mieć po polsku. Mamy mieć polski. Więc zamknij. Wytnij. Mamy po polsku. To jest spolszczenie drugiego. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Nie używamy myszki. Teraz spokojnie robimy to, co ja wam powiem, bo to jest trudne. Audio, English, polskie, apply i uruchamiamy grę. To jest najważniejsze. Uruchamiamy continue. Teraz sprawdźmy, co on gada.
Życie lamy jest
Jest po polsku. Dobra. Game. Text. Text. Apply. Change. Teraz tak. English. Róbcie to, co ja, nawet jeśli...
równie trudne jak zaśnięcie
Dobra, zrobiło się. Nie zawsze to działa. Wychodzimy i wchodzimy jeszcze raz. Róbcie dokładnie to, co ja porobię. Za którymś razem wejdziecie w polskie napisy.
Tak, naciśnij spację. Opcje. Podpisy. Polskie głosy, polskie. Nowy loading. Jak ja nienawidzę tego loading. Ktoś nie
Poprosiłem mnicha.
Jest po polsku gra, wszystko jest. No. Zróbcie to samo co ja i będziecie mieć polską grę. Nic nie trzeba robić więcej. Wyjść z gry. I patrzcie, że macie teraz, to nie zapisuję od razu. To zapisuję po wejściu i wyjściu z gry. Taki kruczek. Teraz macie po angielsku pewnie grę. No nie, nie macie po polsku. Podpisy. Widzicie? Takie coś wam się... Wychodzicie ostatnio tą chmurkę. To jest... Wchodzimy jeszcze raz. I macie po angielsku. <laughs> Co się odwala w tej polskiej wersji? To śmiechota normalnie. Ale mieliście po polsku. Pokazałem to w 17 minut. No nie wiedziałem, że mi się... Nie da się. Ha! Tylko daj. Głosy English. Zyskuj zmiany. O. Da się tylko po polsku? Naprawdę? To ja pokazałem jak to zrobić? I nie mogę tego cofnąć? Oho. Tylko raz w jedną stronę to działa. Dobrze wiedzieć. To w trakcie gry można. Kontynuuj. Opcje. Widzicie, inaczej jest.
Widzicie, jak zrobicie? Widzicie, robi się taka, no. <laughs> Bo jak się można tylko język zmienić raz. Potem jest bugi wyskakują. To chodzi o zmienianie języka. <laughs> No widzicie, jest po angielsku. Trzeba zmienić w trakcie gry. Tak? Game. Najpierw audio, oczywiście.
Życie lamy jest
No.
równie trudne jak zaśnięcie na ich twardych
I wyłączamy escape'em. Wyłączamy po angielsku, mamy, wyłączamy escape'em. I w grze powinno być po polsku. Powinno być po polsku. A czy jest? Tak, jest po polsku. Napisy polskie, głosy po polsku. Nie używajcie myszy przy zmienianiu języka, nie używajcie niczego. Ciężko było, ale zrobiłem 20 minut.
Życie lamy.
Wiecie, że można tu oknem zrobić?
Gdy następnym razem wyjrzę przez okno, nie będzie za nim Himalajów.
No.
To koła.
Dobra, mamy to. Mam nadzieję, że wam się podobała gra. Gra nie będzie nigdy praktycznie. Będzie tylko ogrywana przeze mnie. Ale pokazałem, dziękuję.
O, opcję wyjść z gry. Wyjdź, nie chcę zapisywać. Po tym spolszczeniu mi Dreamfall Journey spolszczenie. Wygląda to Dreamfall... Zaraz, właściwości 259 megabajtów. A to... Chomikuj. A, Lemingos, no właśnie. 260. A źle wam powiedziałem. Spolszczenie trzeba napisać. Zaraz będzie, że źle wam nakierowałem. 259. To właśnie spolszczenie. Tu jest, że bardzo dobre spolszczenie. No dobre, tak, tylko weź to zainstaluj. Dobra, dzięki wszystkim, pa pa. Chcecie więcej takich filmików, to lajkujcie, oglądajcie więcej moich przygodówek Longest Journey. Pierwszą część obejrzyjcie. No, jest trochę przygodówek. Możecie zostać, subskrybować, a możecie sobie zrobić to, co u siebie i pa pa. Dziękuję.